Dzisiaj pomówimy sobie o potocznych zwrotach i wyrażeniach. Zatem zacznijmy. Na początek go ahead. Śmiało, pewnie. Go ahead. Can't complain. Nie mogę narzekać. Can't complain. Hang on a minute. Poczekaj chwilkę. Hang on a minute. Fair enough. W porządku, zgoda. Fair enough. Roll up your sleeves. Zakasuj rękawy. Zabieraj się do pracy. Roll up your sleeves. Na początek numer jeden, czyli go ahead. Śmiało, pewnie. Go ahead. I przykłady zdań. Go ahead, say what you really think about it. Śmiało, powiedz, co o tym naprawdę myślisz. Go ahead, say what you really think about it. Could I ask you a personal question? Sure, go ahead. Czy mogę zadać ci prywatne pytanie? Pewnie. Could I ask you a personal question? Sure, go ahead. Go ahead, have some more if you want. Śmiało, weź więcej, jeśli chcesz. Go ahead, have some more if you want. I drugie wyrażenie, can't complain. Nie mogę narzekać. Can't complain. How's your new school? Can't complain. Jak tam twoja nowa szkoła? Nie mogę narzekać. How's your new school? Can't complain. I earn more now. I can't complain. Teraz zarabiam więcej. Nie mogę narzekać. I earn more now. I can't complain. How are you getting on? Can't complain. Jak leci? Nie mogę narzekać. How are you getting on? Can't complain. I trzecie wyrażenie, hang on a minute. Poczekaj chwilkę. Hang on a minute. I przykłady zdań. Will you hang on a minute? I must get dressed. Poczekasz chwilkę? Muszę się ubrać. Will you hang on a minute? I must get dressed. If you hang on a minute, you'll get a double surprise. Jeśli poczekasz chwilkę, dostaniesz podwójną niespodziankę. If you hang on a minute, you'll get a double surprise. Hang on a minute. I'll be with you in a moment. Poczekaj chwilkę. Zaraz do ciebie dołączę. Hang on a minute. I'll be with you in a moment. I czwarte wyrażenie, fair enough. W porządku. Zgoda. Fair enough.
I think we should invite everybody. Fair enough. Sądzę, że powinniśmy zaprosić wszystkich. W porządku. I think we should invite everybody. Fair enough. Fair enough, but we can't wait longer. Zgoda, ale nie możemy czekać dłużej. Fair enough, but we can't wait longer. Are you trying to tell me that I can't swim? Fair enough, so show me what you can. Próbujesz mi powiedzieć, że nie umiem pływać? W porządku, więc pokaż mi, co ty potrafisz. Are you trying to tell me that I can't swim? Fair enough. So show me what you can. I numer pięć. Roll up your sleeves. Zakasuj rękawy. Zabieraj się do pracy. Roll up your sleeves. I przykłady zdań. What are you waiting for? Roll up your sleeves. Na co czekasz? Zabieraj się do pracy. What are you waiting for? Roll up your sleeves. There is a lot of work to do, so don't stand like that and roll up your sleeves. Czeka dużo pracy, więc nie stój tak i zakasuj rękawy. There is a lot of work to do, so don't stand like that and roll up your sleeves. We have a long week ahead, so let's roll up our sleeves. Przed nami długi tydzień, więc bierzmy się do pracy. We have a long week ahead, so let's roll up our sleeves. I pora na tłumaczenie. Co oznacza go ahead? Śmiało, pewnie. Can't complain. Nie mogę narzekać. Hang on a minute. Poczekaj chwilkę. Roll up your sleeves. Zakasuj rękawy. Zabieraj się do pracy. Fair enough. W porządku, zgoda. I tłumaczenie w drugą stronę. Jak powiesz poczekaj chwilkę? Hang on a minute. W porządku, zgoda. Fair enough. Śmiało, pewnie. Go ahead. Zakasuj rękawy. Zabieraj się do pracy. Roll up your sleeves. Nie mogę narzekać. Can't complain. Na koniec mam dla Ciebie takie dwa zdania. Hang on a minute. I have one more question for you. Poczekaj chwilkę, mam do Ciebie jeszcze jedno pytanie. Do you roll up your sleeves when a new school year begins? Czy zabierasz się do pracy, gdy zaczyna się nowy rok szkolny?
Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Do usłyszenia. Cześć.